A jak.
Ale nudny ten stream.
B jak.
Baby, it's kind of crazy.
C jak.
Czemu to jest tak usyfione?
D jak.
Dzięki! Dzięki mega! Dzięki!
E jak.
Eliksir, który sprawi, że będziecie razem ze swoją drugą połówką.
F jak.
Fioletowy dzik! No way! Fioletowy dzik!
G jak.
Go w kształcie fiuta! On jest na pewno przepyszny!
H jak.
Hej, Makarena!
I jak.
In my opinion.
J jak.
Jestem taka malutka, widzowie! Jestem taka malutka!
K jak.
Criminal Offensive Side-Eye.
L jak.
La la! Uuu, la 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 la!
M jak.
Mega mocny.
N jak.
Najbardziej wartościowa rzecz na streamie Sroki ruchanie. Temat ruchania, mega.
O jak.
O Jezu, ale cringe! O Jezu, ale cringe!
P jak.
Pocałujcie się wszyscy w dupę!
R jak.
Rozumiesz? Rozumiesz?
S jak.
Suka.
T jak.
Tres minutos przerwusos for przekąskos and picios and chicos.
U jak.
Uuu, Ryla.
W jak.
Wixa, what?
Z jak.
Zjebie.